Osoba formatora, profil formatora i cel formacji w Kościele to są dla nas bardzo ważne zagadnienia, bo to właśnie od celu zależy, w jaki sposób idziemy i formujemy w zależności od tego, jaki cel sobie stawiamy. Wiemy doskonale, jak bardzo ważny jest profil formatora w naszych szkołach, w naszych wspólnotach, w środowiskach ewangelizacyjnych. I prawdą jest, że im mamy dojrzalszych formatorów, im mamy mądrzejszych formatorów, tym lepiej się rozwijamy i tym lepiej ewangelizujemy. A zatem posiadanie odpowiednio wykwalifikowanych formatorów w takim szerokim rozumieniu należy do rzeczywistych priorytetów naszych środowisk. Wiemy doskonale, że zanim zaczynamy ewangelizować, wkładamy wysiłek w to, aby stawać się uczniami. Najpierw uczeń, potem apostoł. I również najpierw musimy być uczniami, aby potem móc stać się formatorami. Najpierw trzeba żyć z Jezusem, aby móc żyć jak Jezus. I osoba formatora jest przede wszystkim tą, która zdecydowała się prowadzić życie jak Jezus, zdecydowała się zostać uczniem, zdecydowała się, że Pan będzie tą osobę zmieniał, formował, że to Jezus będzie jej formatorem w taki sposób, aby doprowadzić do momentu, w którym będzie gotowa, by zacząć się dzielić tym, co sama otrzymała. Chcemy się zastanowić nad celem formacji w kontekście formacji formatorów. I gdybyśmy szukali takiego mianownika, najbardziej ogólnego, ale też konkretnego, do czego my zmierzamy w naszych środowiskach, do czego my formujemy, to odpowiedź na to pytanie daje nam święty Paweł, stwierdzając, że moje życie to Chrystus. I myślę, że zgodzicie się ze mną, że to wszystko, co robimy w dziedzinie formacji osobistej i wspólnotowej, ma do tego zmierzać, do pełni życia w Chrystusie, aby Chrystus w nas żył, żeby nasze życie było życiem Jezusa Chrystusa. Do tego formuje Kościół.
Abyśmy byli tak jak Jezus, abyśmy szli tą samą drogą, byśmy mieli tego samego ducha, to samo serce i byśmy mieli przede wszystkim ten sam styl funkcjonowania na co dzień. Do tej pełni życia w Chrystusie Kościół prowadzi nas drogą, która w takim najogólniejszym schemacie ma trzy etapy. To jest oczyszczenie, oświecenie i zjednoczenie. To są trzy podstawowe etapy rozwoju życia duchowego i trzy podstawowe etapy formacji Kościoła. I czy się to komuś podoba, czy nie, każdy z nas tą drogą idzie, ponieważ tak prowadzi człowieka Bóg. Najpierw oczyszcza serce człowieka z tego wszystkiego, co nie jest Boże, co jest nieuporządkowane, co jest grzechem, po to, aby człowiek zaczął w sobie doświadczać Bożego światła i w tym świetle iść dalej, by człowiek głębiej przenikał, głębiej rozumiał i mógł iść do takiego etapu, w którym życie człowieka prawdziwie jednoczy się z Bogiem, w którym nie my już żyjemy, ale żyje w nas Chrystus. I to wszystko można by nazwać taką drogą do tego, by mieć współlos z Chrystusem. By na tych etapach naszego rozwoju, naszej formacji przeżywać to, co przeżywał Chrystus. I chwilę radości, i chwilę takich zwycięstw, chwilę objawień Bożych, chwile, w których Bóg triumfuje, ale też te chwile ciemności, chwile smutku, cierpienia, łamania, chwile krzyżowania i w kulminacyjnym momencie chwilę śmierci, gdy obumrzeć ma w nas całkowicie stary człowiek, aby mógł się prawdziwie narodzić drugi. To jest droga formacji, współlos z Chrystusem, aż dojdziemy do takiego pełnego życia, które będzie wypełnianiem woli Ojca. W związku z tym w procesie formacji bardzo ważną rolę odgrywa przygotowywanie człowieka do rozeznawania i pełnienia woli Boga. Bo nie robimy sobie niczego po ludzku. To nie jest cel, aby coś wymyślać, aby Pana Boga uszczęśliwiać, aby projektować, reżyserować, ale główną istotą formacji jest prowadzenie człowieka w taki sposób drogą duchowego wzrostu, aby on odkrywał, jaki plan ma Bóg. I to jest bardzo realne, to jest bardzo mocne. To właśnie w odkrywaniu, jaki plan ma dla mnie Bóg, ma miejsce oczyszczenie, oświecenie i zjednoczenie. W związku z tym Aby nasze środowiska mogły być tą drogą prowadzone, by na tej drodze rozwoju nie pobłądziły, nie poszły na jakieś manowce, potrzeba osoby formatora, który ma kościelną wizję formacji, który formuje nie według swoich wyobrażeń, nie według swoich planów, ale który formuje tak jak Jezus i tak jak Kościół. A więc potrzebujemy w naszych środowiskach formatorów, którzy mają prawdziwego ducha Kościoła katolickiego. Potrzebujemy formatorów, którzy Kościołowi są posłuszni i przede wszystkim przez Kościół cały czas są formowani, przez Kościół cały czas są obiektywizowani. Potrzebujemy formatorów, którzy realizują Boży plan właśnie objawiany w Kościele. Jest to wielkie wyzwanie, jest to wielkie zadanie, jest to wielka potrzeba dla naszych środowisk, aby w ten proces formacji, kierowania, zarządzania szkołami, wspólnotami nie wkradały się ludzkie pomysły, nie wkradały się takie rzeczy, które nie są kościelne, by nie wkradały się takie rzeczy, które na pierwszy rzut oka wydają się bardzo atrakcyjne, bardzo skuteczne, bardzo takie pociągające wielu ludzi, ale które po pewnym czasie mogą się okazać zwiedzeniem, mogą się okazać błędem. Potrzebujemy mądrych formatorów, którzy mają pokorne serce i taki czujny zmysł formacyjny, którzy ochronią nasze środowiska właśnie przed pobłądzeniem na drogach formacji. Trzeba się zatem zapytać, kogo można zacząć w naszych środowiskach formować na formatora? Co takiego potrzebuje człowiek, który ma potem przewodzić innym, nie w takim sensie zarządzania zewnętrznego, ale jakie cechy potrzebuje mieć w sobie człowiek, który będzie formatorem, formatorem przede wszystkim wnętrza. Wydaje mi się, że formator powinien mieć kompetencje, które można podzielić na takie trzy obszary. Po pierwsze, to są kompetencje teologiczne, kompetencje, w skład w których wejdzie bardzo konkretna teologiczna wiedza.
Wiedza o Kościele, wiedza o Bogu, wiedza o rozwoju duchowym. Formator musi być człowiekiem wykształconym w tym obszarze, bo jeżeli ma być formatorem długofalowym, to naprawdę dokładnie musi wiedzieć, do jakiego Boga prowadzi i jak ten Bóg formuje człowieka na różnych etapach. Wydaje mi się, że nie brakuje nam w naszych środowiskach formatorów, którzy są dobrzy na pierwszy etap, na ten etap pierwszej ewangelizacji, takich formatorów kerygmatycznych. Ale schody i naprawdę wielkie problemy nieraz zaczynają się, gdy trzeba człowieka poprowadzić dalej, gdy trzeba człowieka poprowadzić w głąb, gdy trzeba człowieka przeprowadzić przez oczyszczenie, przez cierpienie, przez krzyż. I nie wiem, czy macie takie doświadczenie, ale ja się z tym często spotykam, że ludzie zaczynają odpadać ze środowisk, ze wspólnot, zatrzymują się wtedy, kiedy na drodze formacyjnej naprawdę pojawia się krzyż, naprawdę pojawia się cierpienie, a przede wszystkim zaproszenie Pana Boga do tego, żeby się zaprzeć samego siebie. Żeby Pan Bóg mógł zadziałać nie tak, jak ja sobie zaplanowałem, nie tak, jak ja sobie wyobrażam. I ponieważ każdy z nas stanął, staje i będzie stawał w takich abrahamowych sytuacjach, gdy Pan Bóg będzie do nas mówił: wyjdź, opuść to miejsce, w którym jesteś teraz. Teraz będziesz już robił inaczej, teraz będzie już zupełnie coś innego. Poprowadzę cię tam, gdzie jeszcze nie byłeś. I wiemy doskonale, co się dzieje, gdy człowiek w takim doświadczeniu zostaje sam, gdy nie ma obok mądrego formatora, mądrego przewodnika, który przeprowadzi przez to doświadczenie, aby to, jak będziemy żyć, jak będziemy przeżywać naszą formację, stawało się coraz głębsze. W naszych środowiskach potrzebujemy formatorów nie tylko na pierwszy etap, o których najłatwiej, ale potrzebujemy formatorów dojrzałych, którzy będą wiedzieli, jak pomóc człowiekowi w oczyszczeniu, w oświeceniu i jak go poprowadzić do zjednoczenia. A więc taki formator musi mieć wiedzę na ten temat. Taki formator musi znać sposób działania Boga na poszczególnych etapach rozwoju duchowego. I jeżeli jakaś wspólnota, jakaś szkoła nie ma takiego formatora, gwarantuję wam, że zatrzyma się na pewnym i to podstawowym etapie i nie pójdzie dalej. Nie pójdzie dalej. Jeżeli formator nie nauczy modlitwy głębszej, jeżeli formator nie nauczy modlitwy ukrzyżowanej, jeżeli formator nie nauczy tego, że w momencie, gdy Pan zaprasza do śmierci, to trzeba w tą śmierć wejść.
Jest to, tak jak obserwuję różne środowiska, bardzo wielkie wyzwanie i bardzo wielka potrzeba, aby formować formatorów, którzy mają kompletną wizję formacji kościelnej i kompletną wizję tego, w jaki sposób człowieka formuje Bóg. To te kompetencje teologiczne, też konkretna teologiczna wiedza. Drugie to są kompetencje, które moglibyśmy nazwać psychologicznymi. I wejdzie tutaj w skład tych kompetencji to wszystko, co jest związane z formacją ludzką, formacją osobowościową, formacją relacyjną. Bo to jest oczywista sprawa, że nie rozwijamy się tylko duchowo, ale i ta formacja ludzka musi być na poziomie, musi być właściwa. W związku z tym formator potrzebuje posiadać konkretną psychologiczną wiedzę. Potrzebuje wiedzieć, jak zachować się, formując człowieka, który posiada też pewne problemy związane z osobowością, psychiką. Takich ludzi nie brakuje, gdy zaczynamy ewangelizację. Czy to te podstawowe kursy, czy seminaria odnowy wiary, czy różne akcje ewangelizacyjne nieraz działają jak magnes na ludzi, którzy przeżywają jakąś formę zaburzenia, jakąś formę nieuporządkowania. A formator jest człowiekiem, który potrzebuje wiedzieć, jak z takimi ludźmi, jak wśród takich ludzi się zachować, jak takim ludziom też pomóc. Formator potrzebuje tych kompetencji psychologicznych, aby właściwie ustawić relacje we wspólnocie, relacje w szkole, kwestie pewnych rzeczy takich związanych ze szczerością, z blokowaniem sytuacji, które sprawiają szemrania i tego typu rzeczy, które bardzo niszczą środowiska formacyjne, ewangelizacyjne. I trzecia rzecz, dla mnie osobiście jedna z najważniejszych, jeżeli chodzi o bycie formatorem, to jest doświadczenie własnego rozwoju duchowego, osobistego, który trwa. Potrzebujemy formatorów, którzy są w rozwoju. Potrzebujemy formatorów, którzy nie zakończyli formacji. Potrzebujemy formatorów, którzy znają drogę, którą prowadzą, nie dlatego, że o tym przeczytali, nie dlatego, że im to powiedziano, ale potrzebujemy formatorów, którzy sami tą drogą idą. Sami przeszli i zwyciężyli różne próby w okresie oczyszczenia i dlatego wiedzą, jak pomóc, i dlatego wiedzą, co zaakcentować, i dlatego wiedzą, przed czym przestrzec. Potrzebujemy formatorów, którzy Są pośród nas jako osoby, o których możemy powiedzieć, o, to jest człowiek, który cały czas się rozwija i pociąga właśnie tym, że cały czas się rozwija. Dobry formator to jest formator, po którym naprawdę widać, że pracuje nad sobą, że rok temu był inny trochę, że jest w nim zmiana, że to, że jeździ czy na kursy, czy na rekolekcje, czy uczestniczy w formacji, że widać, że to w nim pracuje, że jest zmiana, że jest w tym prawdziwy. Potrzebujemy formatorów, którzy w jakiś sposób intrygują i ciekawią tym właśnie, co się stanie, jak ta formacja jeszcze zaowocuje, jak on się jeszcze będzie zmieniał. Wielkim niebezpieczeństwem są formatorzy zasiedzeni, którzy się już nie zmieniają, którzy się już nie nawracają, po których nie widać różnicy. Są formatorami kilka lat i są cały czas tacy sami. Jest to, uważam, bardzo niebezpieczne i zachęcające do tego, że właśnie dochodzę do pewnego etapu, a potem to już tak zostanie, nic już więcej nie będzie. Właśnie życie, rozwój, dynamika wzrostu jest wtedy, gdy towarzyszy mi formator, który sam się rozwija, który pracuje nad sobą. Kto może zatem być formowany na formatora? Kogo wybierać z naszych środowisk, aby mógł formatorem zostać? Jakie kryteria w ogóle przyjąć? Po pierwsze, podzielę się swoimi spostrzeżeniami. Można z tym polemizować i dyskutować. Nie roszczę sobie jakiegoś prawa do absolutyzacji tego. Ale po pierwsze uważam, że na formatora, do formacji na formatora można wybrać tylko i wyłącznie osobę, która chce żyć jak Jezus. Ona dzisiaj nie musi jeszcze żyć jak Jezus. W niej może być dzisiaj jeszcze wiele braków. Ale jeżeli widzę, że ten człowiek jest zdeterminowany do rozwoju, chce się nawracać, że się zmienia, że patrzę na niego na przestrzeni kilku lat i widzę, że jest progres, widzę, że ten człowiek się zmienia, że ma parcie do tego, żeby naśladować Chrystusa. To jest człowiek, który spełni to pierwsze kryterium, że chce być jak Jezus. Po drugie, to musi być człowiek otwarty na formację, który chce się uczyć.
który żyje w świadomości, że wiele nie wie, że jest w nim jakaś taka skromność i poczucie, że naprawdę jeszcze wiele przed nim, że wielu rzeczy jeszcze nie potrafi. Potem kwestia pokory i gotowość do poddania się pod posłuszeństwo Kościołowi, pod posłuszeństwo swojego przełożonego, swojego formatora. Potrzebujemy do formacji formatorów wybierać osoby, które właśnie nie potraktują tego zaproszenia jako jakiś awans, jako jakieś wywyższenie, jako formę kariery, ale potrzebujemy wybrać pokornych ludzi, którzy będą posłuszni, którym przysłowiowa woda sodowa nie uderzy do głowy. Właśnie pokora będzie tu jednym z bardzo ważnych czynników. Potrzebujemy wybrać osobę, która już ma za sobą jakiś czas formacji, niezbyt świeżą, wypróbowaną, osobę, którą poddaliśmy próbie. No bo nie możemy zapominać o tym, że jedną z bardzo ważnych ról formatora jest poddawanie próbie, jest sprawdzanie, jest stawianie w sytuacjach, w których może wyjść na jaw, co ta osoba ma w sercu. Jest to trudna sprawa, gdy formujesz ludzi i musisz ich sprawdzać. Poddawać próbie, stawiać w sytuacji testowej. Ale jest to niesamowicie ważne w zadaniu formatora. A więc potrzebujemy wybierać ludzi, którzy próby, w których ich postawiliśmy, wygrali. Okazali się w nich pokorni Jezusowi, nie stawiający siebie w centrum. Bardzo ważna dla mnie rzecz, nie wyobrażam sobie wybrania na kandydata, na formatora osoby, która żyje w permanentnym grzechu ciężkim. To musi być osoba, która ma jakby przejrzystą dzisiaj sytuację życia sakramentalnego, życia w łasce uświęcającej. No i to musi być osoba z prawidłowo ukształtowaną psychiką. Na starcie wszelkie zaburzenia są dyskwalifikujące. A niestety muszę się przyznać do tego, że widziałem nieraz osoby, które w pewnych środowiskach funkcjonowały jako odpowiedzialne za formację, którym przynajmniej jednej klepki brakowało. I jest to w niektórych miejscach naprawdę spory problem.
Formacja, bycie odpowiedzialnym za formację, kształtowanie formacji, tworzenie formacji, pilnowanie pewnej wizji formacji jest niezwykle ważną sprawą w naszych środowiskach. Jeżeli nie podejdziemy do tego zagadnienia bardzo poważnie i głęboko, to obawiam się, że zatrzymamy się w pewnym miejscu i dalej nie będziemy mogli iść. Nie wprowadzimy ludzi w głąb. Nie wprowadzimy w zjednoczenie z Bogiem, nie emocjonalne, nie przeżyciowo-uczuciowe, nie wrażeniowe, ale nie wprowadzimy ludzi w takie zjednoczenie z Chrystusem, w którym człowiek naprawdę godzi się na to, żeby nie żyć, żeby żył Chrystus. I to w takiej postaci, w jakiej zechce. Jeżeli chodzi o środowisko naszej szkoły, czy środowisko naszej wspólnoty, to chciałbym zacząć od świadectwa, że doświadczyliśmy wielkiej łaski posiadania mądrej formatorki, Anny Marii Kolberg. Bardzo mądrej formatorki, która była momentami dosyć ostra, czasami nawet trochę nieprzyjemna, ale która miała wizję formacji. Ona wiedziała, do czego formuje. Ona wiedziała, dokąd idziemy. I dzięki temu, że fundament był tak założony, głęboko i poważnie, mogliśmy pójść w te miejsca, do których ewidentnie Pan nas wołał. Dużo wysiłku wkładamy w formację formatorów. Dużo czasu, energii, finansów poświęcamy na to, aby formować ludzi, których wybraliśmy do tego, aby w przyszłości stali się formatorami. Formujemy tych ludzi w rekolekcjach ignacjańskich, formujemy w posłudze, tak jak to się zazwyczaj odbywa na kursach, współprowadząc rekolekcje, ale formujemy też bardzo mocno indywidualnie, rozmawiając, kierując, doradzając. Czas jest bardzo ważnym formatorem formatorów. Czas i ewaluacja.
Myślę, że wielką łaską dla nas w formacji formatorów jest ewaluacja tego wszystkiego, co robimy. Staramy się mocno podsumowywać i wyciągać wnioski. Staramy się prowadzić trudne rozmowy, chociaż nie należy to do rzeczy przyjemnych, ale to właśnie te rozmowy, w których rzecz zostanie nazwana po imieniu, w których zwróci się uwagę na to, co było dobre, ale też na to, co nie działa, nie funkcjonuje albo idzie w złym kierunku. To jest niezwykle formacyjne. Dużo poświęcamy na formację do rozeznawania duchowego, czyli sesje formacyjne, różnego rodzaju spotkania, ale przede wszystkim ten nacisk, który od pewnego czasu kładziemy naszym odpowiedzialnym na ćwiczenia ignacjańskie, w których bardzo ważnym elementem są reguły badania duchów, by wiedzieć, gdzie jest Bóg, by wiedzieć, gdzie objawia się Boża wola. Czym to zaowocowało? My jesteśmy, jak wiecie, młodym środowiskiem. My mamy 8 lat. Co to jest? To jest naprawdę niewiele. Ale gdy patrzę dzisiaj na moich najbliższych współpracowników, to ja osobiście bezpiecznie mogę powiedzieć, że mam obok siebie formatorów, że mam obok siebie ludzi, którzy mają wizję formacji, że mam obok siebie ludzi, którzy dużo czasu poświęcają na swój osobisty rozwój, że mam obok siebie ludzi, którzy oddali życie Kościołowi. I to, co robią, nie jest dodatkiem do życia, ale jest tak naprawdę stylem życia. Że mam obok siebie ludzi, których mogę posyłać w wiele miejsc i to są ludzie, którzy wiedzą, jak te miejsca formować, by rozwijały się naprawdę w kierunku głębi. To jest wielka łaska, ale widzę, że przez te lata, dzięki pewnym akcentom kładzionym w formacji, która jest trudna, ci z was, którzy wiedzą, w jaki sposób formujemy się w naszych wspólnotach, że jest to codzienna medytacja, to po 5-6 latach codziennej medytacji, gdzie się tego naprawdę pilnuje, to ludzie, którzy szukają jakichś wrażeń, zmysłowych doświadczeń, to są wykaszani, bo formacja jest systematyczna, wierna i po prostu trzeba pracować. Dzięki temu przyglądaniu się, jak kto przeżywa tą wierność formacji, mogliśmy wybierać kandydatów na formatorów. Widząc właśnie, że mają cechy, o których mówiłem, cechy, które pomogą potem dzięki konkretnym konkretnej wiedzy, konkretnemu doświadczeniu, w które są wprowadzane, prowadzić innych tak, jak sami byli prowadzeni. Priorytet formacji formatorów no nie może być w naszych środowiskach zastąpiony czym innym i musi to być priorytet formacji głębokiej, formacji mocnej, która będzie nas bardzo głęboko osadzała w Kościele, w duchu Kościoła i czyniła nas rzeczywiście podobnymi do Jezusa, ludźmi, którzy z Jezusem dzielą swój los.
Bardzo dziękujemy. Bardzo dziękujemy za to przedstawienie dalekosiężnego celu formacji. I mamy teraz chwilę na pracę w grupach. Chciałbym, żebyśmy spróbowali, oczywiście.